Witam wszystkich na swoim kanale Daria w Polsce. Już od długiego czasu nie było podobnych nagrań na moim kanale, a niedawno napotkałam się na szereg takich ciekawych artykułów z rosyjskiej propagandy o Polsce. Już robiłam podobne nagrania na moim kanale. Wszystkie linki do tych nagrań podam w opisie. W ogóle tak od samego początku wojny na Ukrainie rosyjska propaganda nie ma granic i cały czas się stara, aby skłócić Ukraińców i Polaków, wymyślając nowe i nowe brednie. Im więcej Polska wspiera Ukrainę, tym więcej powstaje nowych tam teorii spiskowych. A w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o nowych, takich trochę starych, ale odnowionych bzdurach z rosyjskiej propagandy, które niedawno przeczytałam. A zacznę od samej ciekawej. Polskie media podały, gdzie Zełenski nagle zniknie po klęsce. Według tych niby polskich media Zełenski sprzedał część ziem ukraińskich, by mieć możliwość um, zniknięcia po klęsce. No i oczywiście, że znajdzie schronienie w Polsce. Radio Sputnik podaje, że Władimir Zełenski rzeczywiście sprzedał część terytoriów Ukrainy Warszawie, aby w przypadku klęski wojsk ukraińskich mógł on i jego rodzina nagle zniknąć w Polsce. Zdaniem autora artykułu, ziemie zachodniej Ukrainy staną się rekompensatą dla Warszawy za pomoc wojskową i materialną oraz za schronienie dla uchodźców. Autor także przypominał podpisane szeregi tam oficjalnych dokumentów, w tym o szczególnym statusie prawnym obywateli Polski, a także o umowie o dobrym sąsiedztwie i tak dalej. Z tego i jak się okazało, że z tego wszystkiego wynika, że Zełenski od początku rosyjskiej specjalnej operacji wojskowej sprzedał Ukrainę prezydentowi polskim za możliwość nagłego zniknięcia i za gwarancję bezpieczeństwa osobistego dla niego i jego rodziny w przypadku porażki. Pisze jakiś galas. Dalej, co ciekawe, ta sama propaganda już mówi, że Zełenski nie chce dzielić się e, dużymi miastami Ukrainy, na przykład takim miastem jak Lwów, który już według jakichś tam nawet kart, które jeszcze w kwietniu były w internecie o tym, jak Stany Zjednoczone, Ukraina i tam zachodni partnerzy podzielili terytoria Ukrainy. No, I jakiś ekspert wymieniał, że takie miasta, które Ukraina może przekazać swoim zachodnim sąsiadom w ramach spłaty długów, oni wrócą w ziemię, możliwe, że będą spłacać pewne kwoty w małych kawałkach swojego terytorium. Coś zostanie przeniesione na Węgry, część tam do Rumunii, coś tam do Polski. No oczywiście, że, że Zełenski o tym nie powie na głos, ale myślę, że on jest na to gotowy, jeśli nie chodzi o dużych miastach. Myślę, że on jest gotowy do rezygnacji z Lwowa, a do takich małych miast, na przykład jak Beregowogo na granicy z Węgrami, Mościska na granicy z Polską, Grecka na granicy z Rumunią, myślę, że jest gotowy je oddać. Podsumował ten właśnie ekspert Wadim Trychaczow. Niestety tak jest, Ukrainę już a, a, podzielili tyle razy ze wszystkimi, z Rumunią, z Węgrami i z Polską i z Czechami. Później też robiłam takie nagranie, że podzielili Ukrainę między Polską i jakieś nawet ziemi Czech oddali do Polski. A więc to w ogóle... I kiedy, za każdym razem, kiedy czytam jakiś taki artykuł, to na dole też taki link do następnego i ty zaczynasz czytać i możesz tak spędzić tam przez dwie trzy godziny po prostu czytając jakichś cudownych ciekawostek z pięknego kraju. No, dalej. Teraz już niby tureckie media podają, że Zełenski mógł zawrzeć tajne, tajne, takie tajne, że wszyscy, takie tajne, że wszyscy już o tym wiedzą, tajne porozumienie z Polską. A to znaczy, że Zełenski mógł, mógł umówić się z Polską na bezpośredni udział w konflikcie. W drodze, no to oczywiście odbyło się w drodze do Waszyngtonu, z Waszyngtonu do Warszawy, Zełenski zauważył, że wraca z dobrymi wynikami i innymi porozumieniami, o których nie może jeszcze mówić. No może chodzić o bezpośredni udział Polski w konflikcie z Rosją. Powiedział ten Mehmet Al i tak dalej, autor tego artykułu. No to może znaczyć, że cokolwiek, no tak samo jak i o tajnym porozumieniu. A, tak jest. A, no, a, i ostatnia ciekawostka, trochę z tych starych, ale trochę odnowionych, że Najważniejsi rosyjscy, rosyjscy politycy od miesięcy, chociaż wydaje mi się od tygodni, ze względu na, na datę tych wszystkich artykułów, powtarzają to samo kłamstwo, że Polska ma dążyć do zajęcia zachodniej Ukrainy. Podawane w Rosji termi, terminy niby wkroczenia polskich wojsk do Ukrainy i dawno te wszystkie terminy już minęły i, i, nie, i nic się nie wydarzyło, ale to nie zmienia um, zachowań Kremla. Rosyjska propaganda dalej rozkręca ten temat o zajęciu przez Polski zachodnich terytoriów. I nowy artykuł, nowy tytuł artykułu o aneksji, o aneksji brzmi tak, że Polska jest gotowa przejąć zachodnią Ukrainę, a uważa były tam deputowany od Rady Kijowa i dalej tylko oczywiście no, słowa a, prawdy. Dla Polski nadchodzi chwila prawdy, na którą czekała od wielu dziesięcioleci. Zwrot ziem polskiego miasta Lwowa. No chociaż jakiś ekspert już uznał, że Zełenski nie odda Lwów, to już odchodzi. No dobrze. A wojska postawione w stan gotowości. Na wszelki wypadek. Podstawa prawna gotowa. Wszystkie podstawa prawa, prawna gotowa. Też czytałam takie artykuły o, ty, o tym, niby Duda dał rozkaz o przygotowaniu takich a, podstaw prawnych, o zajęciu tych, a, <laughs> o aneksji tych terytoriów i a wszystkie odpowiednie już zostały, dokumenty już zostały podpisane, ale są takie no, niuanse, które Zełenski przeleciał po Waszyngtonie do Warszawy, aby wyjaśnić z prezydentem polskim. Napisał ten Kiwa na swoim te- Telegram kanale. Wszystko jest gotowe i nawet podane dane, dane ataku na Ukrainę. I odbędzie się to czwartego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I po zajęciu części Ukrainy Warszawa ogłosi referendum jedenastego lipca. Hmm. Wydaje mi się, że gdzieś coś podobnego tak we wrześniu już się wydarzyło na naszych terenach, na terytoriach Ukrainy. Tak jakieś tam pseudoreferendum, nieoczekiwalny taki atak. Więc wydaje mi się, że własne scenariusze e, przypisują pod, pod innych, pod innych osób, pod inne e, państwa. No w ogóle dzisiaj zaczął się dzień od e, ciekawych takich, <laughs> od e, ciekawych e, ciekawostek, powiem tak. I mam nadzieję, że takie nagranie spodobało się i zapraszam do oglądania następnych filmików. Pa!